Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Let's Play Dragon Age. Początek. <clears throat> Na początku tylko małe przypomnienie, że tam już jakiś czas temu prosiłem was, żebyście pisali, czy mam zostać przy wersji angielskiej czy polskiej. No większość chciała, żebym wrócił do polskiej, więc tak zrobiłem. Osobiście wolę angielską, ale
Jeśli jest coś, co mogę dla ciebie zrobić, proszę, proszę, powiedz.
no właśnie. Niech będzie już wersja polska.
Z pewnością spodobają ci się dobra.
Dobra. Mm, tak jak osta- no, dla przypomnienia, ostatnio udało nam się zapobiec atakom nieumarłych na Re- Redcliffe i dowiedzieliśmy się, że Conora, syna Arla Emona, o, owładnął, czy tam zawładnął nim demon, którego mamy z niego wypędzić. W tym celu musimy udać się do kręgu Maginów, co za chwilę e, zrobimy. E, na początku tylko jeszcze chcę zamienić kilka słów z e, towarzyszami. Nakupimy trochę prezentów. O, sześć niech będzie. I kupimy sobie, wykorzystamy trochę, no już siedemdziesiąt siedem golda. Księgę technik fizycznych, dwadzieścia dwa golda. Kupimy ją i od razu przeczytamy. <clears throat> Właśnie, dzięki temu awans mamy, a dzięki temu awansowi możemy dodać jeden talent. E, do czego dodamy? No rozwiniemy jak to władanie tarczą. Już powoli będziemy kończyli biegłość władania tarczą. Doświadczenie w korzystaniu z tarcz sprawia, że niektóre zdolności postaci są skuteczniejsze. Obrona tarczą zapewnia większą premię do obrony, zaś użycie muru sprawia, że postać staje się odporna na bezpośrednie ataki powalające. Aha, to dopiero teraz będziemy całkowicie odporni na, na powalenie. Tu, myślałem, że tutaj jest, ale jakoś nigdy nie czytałem. No dobra. Czyli teraz będziemy całkowicie odporni już na powalenie. Na początku chcę zamienić tylko jeszcze tak. Kilka słów z Alistairem, Alistairem, ale to głównie tylko i wyłącznie dzięki temu amuletowi, który znaleźliśmy. Musimy go znaleźć, jest...
To...
No właśnie.
to amulet mojej matki. Bez wątpienia. Ale dlaczego nie jest zniszczony? Skąd go masz?
Był w zamku Redcliffe w gabinecie.
A, W gabinecie Arla? Musiał go więc znaleźć zaraz po tym, jak rzuciłem nim o ścianę. Naprawił go i zatrzymał? Nie rozumiem. Dlaczego to zrobił?
Może chciał ci go oddać?
Może i tak. Może nawet miał go ze sobą, kiedy był odwiedzić mnie w klasztorze. Nie, żebym dał mu dojść do słowa, biorąc pod uwagę, jaki byłem na niego wściekły. Dziękuję. Naprawdę. Ja myślałem, że straciłem go przez własną głupotę. Będę musiał z nim o tym porozmawiać. Jeśli wyzdrowieje, to znaczy kiedy? Kiedy wyzdrowieje? Szkoda, że dostaję to dopiero teraz. Pamiętasz, jak o tym wspominałem? O rany. Przyzwyczaiłem się już do tego, że ludzie mnie nie słuchają.
Dobra, jesteś przyjacielem. Oczywiście, że pamiętam.
Nie wiem, co powiedzieć. Jestem zaszczycony. Jeszcze raz dziękuję.
Ile dostaliśmy? siedem. To ile u niego już mamy? osiemdziesiąt pięć.
Coś cię trapi?
Mam kilka pytań.
Oczywiście.
Mm, Wyższej straży. Wychował się w zakonie, to czy nigdy? Dobra, skoro wykonałeś się w zakonie, to czy nigdy?
Nigdy? Nigdy co? Nie miałem pary solidnych butów?
No właśnie. Chodzi o seks.
O, a więc to o tym rozmawiamy. Cóż, jeśli naprawdę chcesz wiedzieć, ty powiedz mi pierwszy.
Hahaha. Mm. Co mam powiedzieć? Oczywiście, że tak.
I najwyraźniej nie masz za grosz wstydu. Cóż, dobrze. Zrobię jak chcesz. Ja sam nie miałem tej przyjemności. Nie, żebym o tym nie myślał, oczywiście, ale... No wiesz.
No wiemy. Nigdy, nigdy nie miałeś okazji?
Cóż, życie w zakonie jest inne od życia niesfornych chłopców. Wychowano mnie na dżentelmena. To chyba nie tak źle, co?
Właściwie to nie.
Ja nie chcę niczego przyspieszać. W końcu możliwe, że nie wyjdziemy żywi z tego, co nas jeszcze czeka. Dość tego. Nie chcę już o tym rozmawiać. Ruszajmy.
No i jeszcze jeden załapaliśmy. Dobra. Chcę sprawdzić, ile tam Ustena mamy. Ustena trochę nam brakuje, więc damy mu prezenty. Prezenty, prezenty. Tak, wszyscy lubią.
Masz moje podziękowania.
czterdzieści siedem i jeszcze jeden.
Masz moje podziękowania.
Tak do pięćdziesięciu siedmiu i zdobędzie trochę premii do siły przynajmniej.
Wzywałeś mnie?
Mm, mm, mam pytanie.
Jakoś mnie to nie dziwi.
E, czy, czy Ferelden jest dla ciebie dziwny?
Mało powiedziane. Nikt nie ma tu swojego miejsca. Wasi rolnicy pragną zostać kupcami. Wasi kupcy marzą o szlachectwie, a szlachcice zostają wojownikami. Nikogo nie zadowala jego obecna sytuacja.
O, takie koło kanciaste trochę. Graniaste, że tak powiem. Czy Konar nigdy nie pragnął odmienić swoje, swego losu?
A co to daje? Rolnik, który kupi sklep, nie będzie kupcem. Zawsze pozostanie rolnikiem, który został kupcem. Nosi ze sobą stare życie, jak żółw nosi skorupę.
Może być szczęśliwszy.
Szczęście jest ulotne. Przetrwać może tylko obowiązek.
Nie uważasz szczęścia za istotne?
Szczęście można odnaleźć w obowiązku, w służbie swemu ludowi. Nie trzeba go poszukiwać. Ruszajmy dalej.
Chodźmy.
Jak chcesz.
Tu na razie nam wystarczy. Oczywiście jeszcze z Morrigan. Później zajmiemy się też Lelianą. Z Zevranem nigdy za dużo nie gadam, więc o to nie macie się co martwić.
Czekam na rozkazy.
Hmm. Chciałbym porozmawiać o czymś osobistym.
Jesteśmy w obozie, więc każda chwila jest dobra.
Nieważne. Ona się na nas chyba pogniewa trochę, jak się pytamy, czemu wciąż tu jest. I jakie ma położenie? siedemdziesiąt osiem. Dobra, to jej damy też coś tam.
Ciekawe, ciekawe,
Dobra, masz już na maksa.
ciekawe.
Ogromna premia do magii.
Czekam na rozkazy.
Chciałbym o coś spytać.
Pełno w tobie pytań, co? <laughs>
Hmm. Czy możesz jakoś pomóc opętanemu magowi?
Mówisz o tym dziecku plugawcu w nawiedzonym zamku? Jeśli masz na celu usunięcie demona, nie robiąc krzywdy dziecku, istnieje pewien sposób. Między dzieckiem i demonem powstała więź, dzięki której można dotrzeć do prawdziwej postaci demona w pustce. Tam można go pokonać w bezpośredniej walce. Do pustki może wkroczyć jedynie mag. Wymaga to lyrium i grupy magów do odprawienia rytuału. A nie posiadamy żadnej z tych rzeczy, prawda? Zresztą, nawet gdybyśmy posiadali, demona musiałby zniszczyć jeden, jedyny mag. To nie jest proste, lecz masz swoją odpowiedź.
No, w sumie zamierzamy to zrobić.
Czekam na rozkazy.
Hmm.
Jesteśmy w obozie, więc każda chwila jest dobra.
Dobra, o czymś osobistym. Dlaczego wciąż tu jesteś?
Dlatego, że Flemeth kazała mi wam pomagać. A co? Mam odejść? Jeśli chcesz, mogę tak zrobić.
Mm. Chcesz odejść?
Gdybym chciała odejść, już bym to zrobiła. Jestem tu, więc nie zadawaj bezsensownych pytań.
No właśnie, obraziła się na nas trochę. Ale właśnie dlatego mamy te prezenty.
Ciekawe.
Dobra, to wystarczy. No na razie chyba za bardzo nie, nie posuniemy za bardzo chyba wątku z nią. No to lecimy do obozu magów. A, jeszcze z psem. Chwilę. Dla tego psa też mamy coś. On nam zawadza, z tego co pamiętam. O właśnie, kość jagnięca.
Słyszałem kiedyś taką starą legendę o psich wojownikach, którzy w czasach dawnych plemion karmili swoje mabari mięsem pokonanych.
Tak, rozmowy z psem sprowadzają się do tego, że to nasi towarzysze gadają do psa.
Cóż, tak słyszałem. Czasem było to ludzkie mięso. O, jakbyś potrafił wyczuć różnicę. Być może już ktoś cię czymś nakarmił. Albo kimś.
No, Alistair nam straszy naszego psa. E, nie słuchaj Alistera, plecie głupoty.
Hej!
No właśnie, dobra. Lecimy do wieży, tak jak mówiliśmy. Standardowa drużyna, choć już
Tak.
Rzeczy samej.
niedługo. Hmm. Doki nad jeziorem Kalenat. No, do wieży dotrzemy zaraz. Na początku nad jezioro trzeba się udać. No i dotarliśmy. Zbierzamy, co tam jest. Trupie korzenie i te roślinki. To wszystko się przyda później. Mm, worek, grzyb i tu worek, też grzyb.
Będzie łatwo. Zaczynajmy.
Mała okrągła tarcza. Weźmiemy wszystko, bo za chwilę i tak w sumie znajdziemy kupca. Kolektyw magów.
Jesteś szarym strażnikiem, zgadza się? Właśnie kogoś takiego miałem nadzieję spotkać. Reprezentuję kolektyw magów, zainteresowanych tym, by żyć bez ciągłego nadzoru ze strony zakonu.
Jak mogę ci pomóc?
Obok mnie, a także w każdej większej osadzie, znajdziesz niepozorny worek, a w nim prośby magów, którym potrzebna jest pomoc ze strony kogoś zręcznego i dyskretnego.
Rzucę okiem na tę prośbę.
Dziękuję, przyjacielu. W każdej ważniejszej osadzie mamy agentów, którzy wynagrodzą cię za pracę na rzecz kolektywu. Niechaj sprzyja ci Stwórca.
Oczywiście się zajmiemy tym. Zobaczmy, co tam mamy. Miejsce o szczególnej mocy. Um, pradawnych... A, w lesie, do lasu Brecilian będziemy musieli na chwilę wrócić. Fałszywi świadkowie. To w Denerim, ale to, to dopiero za jakiś czas wykonamy. Zakończenie okresu nauki. To w Orzamarze. E, zabójca twego brata. Znaczy to, to chyba było w różnych miejscach, z tego co pamiętam. E, więc to będziemy jakoś e, powoli wykonywali sobie. Zabójca twego brata. Mm, też w lesie Brecilian. I magia zielarska. Katastrofa. Ble, ble, ble. Grzyby głębinowe. Musimy zebrać trochę grzybów głębinowych. Chyba mamy ich nawet trochę. Tu się oddaje wszystko, a tylko siedem, więc raczej dupa z tego wyjdzie. Blada. Kolektyw ma dziesięć grzybów, no właśnie. Więc dopiero za jakiś czas też oddamy im to. Kaster, zobaczymy, co on ma nam do powiedzenia.
A niech mnie, co sprowadza tu tak dystyngowaną personę?
Chciałem przeprawić się przez wody do wieży.
Ha, nic z tego. Od wielu dni nikomu na to nie pozwalają. Jestem przewoźnikiem, a przynajmniej nim byłem. Biedny stary Kester został bez pracy.
Więc nie mogę przeprawić się przez e, wody jeziora.
Dopiero co był u mnie Gregor i mówił, nie martw się, Kester, mamy wszystko pod kontrolą, nic więcej nie powiedział. A później moją łódź, znaczy się Lisi, przekazał w ręce Karola. Nazwałem ją tak na cześć babci, tę moją łódź.
Mhm. Co to za Gregor?
To dowódca templariuszy stacjonujących na wieży. Zacny człek.
Więc nie ma sposobu, bym mógł dostać się do wieży.
Możesz spróbować wpław, ale tego nie polecam. W jeziorze są jakieś wstrętne stwory. To pewnie wina tych mikstur, co to je spuszczają do wody. Gregor poradził mi, bym zaczekał tutaj, aż burza ucichnie. Ale mówię ci, niektóre burze tak szybko nie mijają.
Tak jakby głos mu się trochę zmienił. Cóż, dzięki za pomoc.
Jesteś nazbyt uprzejmy. Tacy jak ty zwykle nie poświęcają czasu osobom mego pokroju.
Na chwilę wejdziemy jeszcze tutaj do gospody. Już nie pamiętam, czy tutaj coś jeszcze się tam dostaje.
W każdym bądź razie, razie zobaczymy. Mm, kufer zamknięty pewnie, no jak?
Pozwól, że ja to zrobię.
Tak, no to pozwolę.
Jestem gotowa.
Otwieraj. List miłosny, to już chyba piąty. Podejrzany klient. Z tymi podejrzanymi klientami to jeszcze muszę coś zobaczyć.
Na co się tak gapisz? To nie można już się napić w spokoju?
No tak, podejrzany facet, który ma głos baby. To też dziwne. Rzeczywiście jest podejrzany. Karczmarz.
Dzień dobry. Witamy w rozpuszczonej księżniczce. Coś podać?
Dlaczego nazywa, nazwa tej gospody to rozpuszczona księżniczka?
To pomysł mego ojca. Prowadził gospodę przede mną i nazwał ją tak na cześć mojej siostry. Była jego małą księżniczką. Księżniczka uznała, że wieś jest dla niej zbyt nudna i przeniosła się do Denerim. Bardziej tam wytwornie, mówiła.
No.
Cóż, znaleziono ją martwą, ograbioną ze wszystkich świecidełek, które ojciec kupił jej za swoje ciężko zarobione pieniądze.
<laughs>
Serce mego ojca nie wytrzymało i wkrótce umarł.
No i masz ci babo placek.
Matka przestała jeść, a ja odziedziczyłem zmagającą się z kłopotami gospodę. Nazwa została. Taka to historia.
Dobra, chciałbym się czegoś napić.
Oczywiście. Czego sobie życzysz?
O, to tu możemy opchnąć. Trochę pierdołów, które zdobyliśmy przed chwileczką. Dużo tego i tak nie ma. Tarcza Emona. Co ta tarcza Emona daje? Całkiem, całkiem. Jest, zatrzymałem ją na razie. Ale tarcza Redcliffe nam niepotrzebna. Co on tu ma nam do sprzedania? Hmm, chyba nic tam, nic zbyt ciekawego. Trucizny, tu wino, jakiś prezent. A to kupimy sobie zresztą, przydadzą nam się. W sumie wszelkie te słabsze okłady też się nam przydadzą, więc kupimy je póki możemy. Dobra. Czy my mamy jakieś dziewięć? Mamy. To spróbujemy, może uda nam się coś, coś, coś.
Tak?
Coś uda nam się, z tego co widzę. Trochę słabszych miksturek, więc... A, tylko jedną, bo mamy tylko jeden pył lyrium. No cóż, zawsze to jedna miksturka do przodu. Ja tam na ogół się nie bawię w te alchemiczne, że tak powiem, pierdoły. Nie warto tracić składników. A i tak tego się zdobywa pod dostatkiem.
Dobra. No to teraz musimy się dostać do wieży jakoś.
Hej, ty! Nie chcesz chyba dostać się do wieży, co? Bo mam wyraźny rozkaz, żeby nikogo nie przepuszczać.
Służbista. Jestem szarym strażnikiem i potrzebuję pomocy magów.
Jesteś szarym strażnikiem, tak? Udowodnij.
No właśnie, jak mam to udowodnić? Niczego ci nie muszę udowadniać.
Więc nie jestem dla ciebie wystarczająco dobry. W porządku, zobaczymy, czy uda ci się dostać do wieży bez pomocy.
Użyjmy zastraszenia czy perswazji? Chyba perswazji. Twojemu przełożonemu się nie spodoba się, że robiły... <clears throat> Tfu, że robiłeś mi trudności.
O, haha, czyżby? Myślisz, że Gregor byłby na mnie zły, bo cię nie wpuściłem? Chwileczkę. Właściwie to tak. Masz rację.
O, sobie uświadomił chłopak. Tak, będzie bardzo zły, jeśli mnie nie wpuścisz.
On tu rządzi. Założę się, że dałby sobie radę z szarym strażnikiem. Rzekomym szarym strażnikiem. Chcesz, żebym cię tam zabrał?
No jasne, tak poproszę.